Wytyczne dla P O Z. Współdziałanie lekarza P O Z i endokrynologa w zakresie diagnostyki i leczenia endokrynopatii u dzieci. Część osiemnasta. Zalecenia dotyczące podawania witaminy D u dzieci. Autorzy: Andrzej Lewiński, Renata Stawerska, Magdalena Stasiak, Joanna Smyczyńska, Maciej Hilczer, Anna Łupińska, Marzena Kolasa-Kicińska, Hanna Domagalska-Nalewajek, Małgorzata Szałapska, Małgorzata Karbownik-Lawińska oraz Arkadiusz Zygmunt. Obecnie w Polsce rekomendowane jest profilaktyczne stosowanie preparatów zawierających witaminę D, czyli cholekalcyferol. Dawkowanie tej witaminy w populacji ogólnej powinno być zindywidualizowane w zależności od wieku, masy ciała, nasłonecznienia, czyli pory roku, diety i trybu życia. Algorytm suplementacja witaminą D, schemat pierwszy, który omówię za chwilę, przedstawiać będzie zasady suplementacji u dzieci. Wyznacznikiem zaopatrzenia organizmu w witaminę D jest stężenie metabolitu wątrobowego tej witaminy w surowicy, czyli dwadzieścia pięć O H D. W związku z obowiązującą profilaktyką niedoboru witaminy D lekarz P O Z nie ma istotnych wskazań, a tym samym obowiązku oznaczania stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy w populacji ogólnej, a jedynie w grupach ryzyka niedoboru tej witaminy wymienionych w tabeli czwartej. Wszystkie tabele, wykresy i algorytmy omawiane w tym opracowaniu dostępne są w bazie wiedzy lekarza rodzinnego na stronie p t m r info kropka p l. Zebrane w tabeli czwartej grupy ryzyka niedoboru witaminy D, w których wskazane jest oznaczenie dwadzieścia pięć O H D w surowicy, to po pierwsze pacjenci z zaburzeniami układu ruchu, z krzywicą, osteomalacją, osteoporozą, bólami kostnymi, deformacjami kości, wadami postawy, z nawracającymi niskoenergetycznymi złamaniami i aseptyczną martwicą kości. Po drugie, pacjenci z zaburzeniami metabolizmu wapnia i fosforu, z zaburzeniami kalcemii, kalciurii, z fosfatemią, fosfaturią, hipofosfatazją i hiperfosfatazją. Po trzecie, pacjenci przewlekle leczeni niektórymi lekami. Przewlekła kortykosteroidoterapia, leczenie ketokonazolem, leczenie antyretrowirusowe i przeciwpadaczkowe. Po czwarte, pacjenci z zaburzeniami trawienia i z zaburzeniami wchłaniania, z mukowiscydozą i przewlekłymi zapalnymi chorobami jelit. Po piąte, pacjenci z chorobami wątroby, w tym z cholestazą, stanem po przeszczepie wątroby i niealkoholowym stłuszczeniem wątroby. Po szóste, pacjenci z chorobami nerek, z niewydolnością nerek, pacjenci po przeszczepie nerek, pacjenci z nefrokalcynozą. Po siódme, pacjenci z zaburzeniami endokrynologicznymi, z nadczynnością i niedoczynnością przytarczyc, nadczynnością i niedoczynnością tarczycy, z cukrzycą typu pierwszego, niedoborem hormonu wzrostu, jadłowstrętem psychicznym i autoimmunologicznymi zespołami wielogruczołowymi.
Po ósme, pacjenci z zaburzeniami rozwoju somatycznego, czyli z bardzo niskim wzrostem lub bardzo wysokim wzrostem, z otyłością. Po dziewiąte, pacjenci z opóźnieniem rozwoju. Po dziesiąte, pacjenci z chorobami układu nerwowego, z porażeniem mózgowym, przewlekle unieruchomieni, z autyzmem, stwardnieniem rozsianym, epilepsją, z napadami o nieznanej etiologii, z miopatią i dystrofią mięśniową. Po jedenaste, pacjenci z astmą alergiczną i atopowym zapaleniem skóry. Po dwunaste, pacjenci z chorobami autoimmunologicznymi, czyli zaburzeniami kolagenowymi, reumatoidalnym zapaleniem stawów, chorobami autoimmunologicznymi skóry, cukrzycą typu pierwszego, chorobą Hashimoto. Po trzynaste, pacjenci z zaburzeniami immunologicznymi, nawracającymi infekcjami dróg oddechowych, astmą, nawracającymi i przewlekłymi stanami zapalnymi innych układów. Po czternaste, pacjenci z nowotworami, z guzami i pacjenci po leczeniu onkologicznym. Po piętnaste, pacjenci z chorobami sercowo-naczyniowymi, z nadciśnieniem tętniczym, z chorobą niedokrwienną serca. I wreszcie po szesnaste, pacjenci z chorobami metabolicznymi, z cukrzycą typu drugiego, zaburzeniami lipidowymi, otyłością i zespołem metabolicznym. W tych grupach pacjentów sposób postępowania jest uzależniony od uzyskanego stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy z uwzględnieniem dotychczasowego dawkowania preparatów zawierających cholekalcyferol. Algorytm dla tych pacjentów przedstawiony jest na schemacie drugim, który również za chwilę omówię. Przejdę teraz do omówienia algorytmów. Schemat pierwszy przedstawia suplementację witaminą D w populacji ogólnej wieku rozwojowego. Noworodki urodzone przedwcześnie, przed trzydziestym drugim tygodniem ciąży lub w trzydziestym drugim tygodniu ciąży wymagają suplementacji witaminy D w dawce osiemset jednostek międzynarodowych na dobę. Od pierwszych dni życia, niezależnie od sposobu karmienia. Po czterech tygodniach suplementacji w szpitalu lub w opiece ambulatoryjnej należy skontrolować stężenie dwadzieścia pięć O H D w surowicy. Noworodki urodzone przedwcześnie, ale od trzydziestego trzeciego do trzydziestego szóstego tygodnia ciąży wymagają suplementacji witaminy D w dawce czterystu jednostek międzynarodowych na dobę od pierwszych dni życia, niezależnie od sposobu karmienia. U takich dzieci nie ma wskazań do rutynowego oznaczenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy. Suplementacja pod kontrolą dwadzieścia pięć O H D w surowicy jest zalecana jedynie u dzieci z grup ryzyka, które są żywione pozajelitowo powyżej dwóch tygodni, które przyjmują ketokonazol powyżej dwóch tygodni, które przyjmują leki przeciwdrgawkowe, które mają cholestazę lub u których stwierdzono cholestazę lub dzieci z masą urodzeniową poniżej tysiąc pięćset gramów.
Wszystkie noworodki donoszone i niemowlęta w wieku od zera do sześciu miesięcy powinny suplementować witaminę D w dawce czterystu jednostek międzynarodowych na dobę od pierwszych dni życia, niezależnie od sposobu karmienia. Natomiast dzieci w wieku od sześciu do dwunastu miesięcy w dawce od czterystu do sześciuset jednostek międzynarodowych na dobę, zależnie od dobowej ilości witaminy D przyjętej z pokarmem. Inne zalecenia są dla dzieci w wieku od roku do dziesiątego roku życia i dla dzieci w wieku od jedenastego do osiemnastego roku życia. W tych grupach wiekowych od maja do września suplementacja nie jest obowiązkowa, choć wciąż zalecana i bezpieczna, gdy spełniony jest warunek przebywania na słońcu z odkrytymi przedramionami i podudziami powyżej piętnastu minut w godzinach od dziesiątej do piętnastej bez kremów z filtrem. Dobowe dawki suplementacji witaminy D dla dzieci w grupie wiekowej od jednego roku życia do dziesiątego roku życia to od sześciuset do tysiąca jednostek międzynarodowych na dobę, oczywiście w zależności od masy ciała i witaminy D w diecie przez cały rok. Natomiast dawka dobowa dla dzieci w wieku od jedenastego do osiemnastego roku życia wynosi od ośmiuset do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę i również w zależności od masy ciała i witaminy D podawanej w diecie przez cały rok. Należy pamiętać, że dzieci z otyłością w wieku od jednego do osiemnastego roku życia powinny przyjmować więcej, bo od tysiąca sześciuset do czterech tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę w zależności od stopnia otyłości. Przejdę teraz do omówienia kolejnego algorytmu, czyli schematu drugiego, który przedstawia suplementację witaminy D w zależności od stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy. Ten schemat suplementacji przedstawiony jest dla dzieci z grup ryzyka niedoboru witaminy D. U tych dzieci wskazane jest oznaczenie dwadzieścia pięć O H D w surowicy. W populacji ogólnej nie ma istotnych wskazań do oznaczenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy i nie jest ono rekomendowane. Dlatego w populacji ogólnej suplementacja witaminą D powinna być zgodna z omówionym wcześniej schematem pierwszym. Suplementacja witaminy D w grupach ryzyka niedoboru witaminy D jest ściśle zależna od stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy. W związku z tym istnieje podział na siedem grup. Do pierwszej grupy zaliczamy osoby z poziomem dwadzieścia pięć O H D w przedziale od zera do dziesięciu nanogramów na mililitr. Do drugiej grupy zaliczamy pacjentów z poziomem dwadzieścia pięć O H D w przedziale od dziesięciu do dwudziestu, do trzeciej od dwudziestu do trzydziestu, do czwartej od trzydziestu do pięćdziesięciu, do piątej od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu, do szóstej od siedemdziesięciu pięciu do stu, a do siódmej powyżej stu nanogramów na mililitr. Najpierw omówię postępowanie dla pacjentów z grupy pierwszej, drugiej i trzeciej, u których suplementacja nie była prowadzona. U pacjentów z grupy pierwszej, dla których poziom dwadzieścia pięć O H D mieści się w przedziale od zera do dziesięciu nanogramów na mililitr, rekomendowane dawki lecznicze zależą od wieku.
Dzieci od urodzenia do dwunastego miesiąca życia powinny przyjmować dwa tysiące jednostek międzynarodowych na dobę. Dzieci od roku do dziesiątego roku życia od trzech do sześciu tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę, a dzieci powyżej dziesiątego roku życia sześć tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę. Kontrolne oznaczenie stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy powinno nastąpić po od jednego do trzech miesiącach terapii. Leczenie powinno trwać przez trzy miesiące lub dłużej, aż do uzyskania stężenia O H D powyżej przedziału trzydziestu do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr. U dzieci z grupy drugiej, czyli u dzieci, u których dwadzieścia pięć O H D jest w przedziale od dziesięciu do dwudziestu nanogramów na mililitr, zaleca się rozpoczęcie podaży witaminy D od dawki maksymalnej zalecanej w ogólnej populacji dla danej grupy wiekowej, czyli dzieci od urodzenia do dwunastego miesiąca życia powinny przyjmować tysiąc jednostek międzynarodowych na dobę. Dzieci od roku do dziesiątego roku życia powinny przyjmować dwa tysiące jednostek międzynarodowych na dobę, a dzieci powyżej dziesiątego roku życia cztery tysiące jednostek międzynarodowych na dobę. Dzieci z trzeciej grupy, czyli takie, u których poziom dwadzieścia pięć O H D jest w przedziale od dwudziestu do trzydziestu nanogramów na mililitr, powinny rozpocząć podaż witaminy D w dawkach zalecanych w ogólnej populacji, według schematu pierwszego omawianego wcześniej. Jeżeli u dzieci z grup ryzyka niedoboru witaminy D suplementacja była prowadzona prawidłowo, a mimo to w surowicy krwi stężenie dwadzieścia pięć O H D nie przekroczyło przedziału od trzydziestu do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr, zalecane jest zwiększenie dawki lub kontynuacja postępowania w zależności od poziomu dwadzieścia pięć O H D w surowicy. Jeżeli poziom dwadzieścia pięć O H D w surowicy mieści się w przedziale od dziesięciu do dwudziestu nanogramów na mililitr, zalecane jest zwiększenie dawki o sto procent, a kontrolne oznaczenie stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy powinno nastąpić po trzech miesiącach. Jeżeli poziom dwadzieścia pięć O H D mieści się w przedziale od dwudziestu do trzydziestu nanogramów na mililitr, zaleca się zwiększenie dawki o pięćdziesiąt procent. Wówczas można rozważyć kontrolne oznaczenie stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy po sześciu miesiącach. Jeżeli poziom dwadzieścia pięć O H D był w przedziale od trzydziestu do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr, zaleca się kontynuację postępowania. Jeżeli natomiast u dziecka z grupy ryzyka niedoboru witaminy D suplementacja była prowadzona prawidłowo, a poziom witaminy D w surowicy wynosi od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu nanogramów na mililitr, zaleca się zmniejszenie dawki o pięćdziesiąt procent. Następnie należy rozważyć kontrolne oznaczenie stężenia dwadzieścia pięć O H D w surowicy po trzech miesiącach. Ważne jest, by zapamiętać, jak postępować w przypadku, gdy suplementacja była prowadzona przy użyciu dawek wyższych od rekomendowanych. Jeżeli u dziecka, u którego suplementacja była prowadzona przy użyciu dawek wyższych od rekomendowanych, poziom witaminy D jest w przedziale od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu nanogramów na mililitr, należy zalecić wstrzymanie podaży preparatów witaminy D na jeden miesiąc, a następnie stosowanie dawek rekomendowanych w populacji ogólnej. Jeżeli poziom dwadzieścia pięć O H D jest w przedziale od siedemdziesięciu pięciu do stu nanogramów na mililitr, zaleca się wstrzymanie podaży preparatów witaminy D na dwanaście miesięcy, Następnie zaleca się stosowanie minimalnych dawek rekomendowanych w populacji ogólnej. Pacjenci, u których poziom dwadzieścia pięć O H D przekracza sto nanogramów na mililitr, wymagają bezwzględnego przerwania suplementacji. Następnie ocenia się kalcemię, kalciurię oraz monitoruje stężenie dwadzieścia pięć O H D co miesiąc aż do uzyskania stężenia dwadzieścia pięć O H D poniżej lub równe pięćdziesięciu nanogramów na mililitr. Jeżeli uzyska się takie stężenie, następnie zaleca się stosowanie dawek rekomendowanych w populacji ogólnej. U dzieci z grupy piątej, u których dwadzieścia pięć O H D jest w przedziale od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu nanogramów na mililitr, szóstej, u których dwadzieścia pięć O H D jest w przedziale od siedemdziesięciu pięciu do stu nanogramów na mililitr i siódmej, u których dwadzieścia pięć O H D przekracza sto nanogramów na mililitr, należy pamiętać o tym, by przed podjęciem dalszych decyzji upewnić się, czy dotychczasowa suplementacja była odpowiednia i dokonać korekty regularności stosowania, dawki, doboru preparatu czy sposobu podaży witaminy D.